Tolkmicko. Port na Zalewie Wiślanym. Tu kursuje tramwaj wodny do Krynicy Morskiej po drugiej stronie. Nie wiem, gdzie to się ma wwiercać, ale konkretna maszyna. Pogłębiarka czy coś? No tak. Kazimierz Pierwszy. Tu można slipować duże łódki. Fregata. Pewno lokal gastronomiczny. Na plaży. Nad zalewem Wiślanym. Ale fajny zrobiony. Taki pod strzechą.
O, nawet światowe kebaby tutaj mają. No i najbardziej okazałe dwie budowle. Ratusz i kościół oczywiście.